Cześć, tu Agata. Słuchajcie, teraz na początku grudnia przyszła do mnie neurografika. Zaczęłam robić rysunki neurograficzne. No i zbiegło się to jednocześnie z wydaniem książki, wyjściem w ogóle na rynek książki autora tej metody, czyli Pawła Piskariowa, czy Piskariewa, jak to nazywają różnie, profesora, doktora habilitowanego psychologii. Książka nosi tytuł Algorytm znoszenia ograniczeń i przetłumaczyła tą książkę dla nas Inesa Kim. Konto Inesy Kim oglądam również to, co ona, słucham, co ona podaje. I tu jest fajna od razu przykład, ponieważ w tej książce jest mnóstwo rysunków jako przykłady. To jest portret neurograficzny, czyli rysujemy komuś portret i do tego linie neurograficzne, rysujemy kolory. Świetnie w ogóle to wygląda, koniecznie muszę to spróbować. No i myślę, że ten weekend będę zgłębiać książkę. Co zauważyłam pierwsze? Książka tutaj ma kolory, czyli są jakieś działy, różowy, żółty, zielony, powiedzmy i niebieski. O czym, o czym tutaj jest? Zobaczmy na spis treści. Książka dedykowana córce, o moje muszki znowu gryzące się uaktywniły. Co my tu mamy? Piramida świadomości, czyli sens algorytmu bazowego, czym jest neurografika i do czego służy. Narzędzia neurograficzne, różne są ćwiczenia podane. Potem mamy tu jakieś duże figury. Czwarty rozdział, praktyka neurografiki i ryzyka z nią związane. Pierwsze ryzyko, na przykład ignorancja, kująca ostrość i niewystarczające zaokrąglanie na przykład. Czyli moje farby neonowe <laughs> odpadają. <laughs> No ale słuchajcie, każdy może ewaluować tą technikę, tak myślę, pod, pod siebie. Kująca ostrość. Tylko na czym ta kująca ostrość polega, to muszę na pewno doczytać. Medytacja, kierowanie rzeczywistością, złota psyche. Także dużo fajnej szkoła neurografiki i zakończenie bibliografia. Jest przedmowa, no i po prostu rysunków dużo. Sfotografowane rysunki, zobaczcie. O, ręka. Ja, ja taką rękę też narysowałam. To są jeszcze jakieś ludziki, jakieś cukierki czy kokardki. Także tych rysunków jest dużo. Cieszę się, bo to naprawdę pomaga, jeżeli są rysunki. No i takie mam tutaj zadanie na weekend. Nie zgłębiłam jeszcze, jest tutaj mandala, ale zupełnie inaczej malowana niż te, które ja maluję, w sposób neurograficzny. I tutaj można sobie różne cele wyznaczyć i tą mandalą realizować.
O, proszę, na przykład taki cytat do tego rysunku. Za pomocą neurografiki można narysować przeszłość i przyszłość, stworzyć model relacji, narysować marzenie, uczucie i dowolne zjawisko. W obrębie jednego obrazu neurograficznego za pomocą markera można pogodzić najostrzejsze przeciwieństwa. Tak. Czyli jak macie związek, który numerologicznie mówi wam, nic z tego nie będzie, to neurograficznie możecie to rozpracować. Można to pogodzić. Najostrzejsze przeciwieństwa. No więc tych technik różnych jest wiele. O, tu mamy jakąś taką choinko-piramidkę. Co to jest tak naprawdę? Model piramidy świadomości ma realne, praktyczne zastosowanie. Dzięki niej staje się jasne, przez co musi człowiek przejść, jeśli chce w pełni zrealizować swój potencjał. Dojść do indywidualizacji w procesie poszukiwania boskiej esencji. Moc doświadczania zjawisk na tej ścieżce będzie kolosalna i totalna. Kołysząc się w tym ruchu od ego do jaźni, przeżywamy nasze życie, czasem wzmacniając ego, czasem rozpuszczając je na rzecz głębszego poszukiwania samych siebie. Tak jest zorganizowane nasze życie i ten autorski model, z którego korzystam od wielu lat, znajduje oddźwięk w, oddźwięk w ludzkich sercach. I co my tu mamy? A, to są akurat rosyjskie litery, no ale coś w tych kółkach i na tych poziomach jest rozpisane. No więc zapewne trzeba ukończyć kurs, żeby dowiedzieć się, co tu, co tu jest. Ale mam koleżankę rusycystkę i jak ją poproszę, to ona mi odszyfruje, co tu jest napisane. <laughs> Także zawsze sobie możemy poradzić. Tak, także taka ładnie, dosyć duże litery, także osoby już powiedzmy czterdzieści plus, którym wzrok się rozmywa, a jeszcze nie noszą okularów, spokojnie przeczytają tą czcionkę. I coż my tu mamy, ten rysuneczek, co to jest? Też ciekawa rzecz, też coś na zasadzie jakiejś piramidy. Zobaczmy, co absolut. To jest chyba o temat absolutu. A, G. Absolut, tak, absolut podpisany, czyli powiedzmy energia stwórczyni, bym powiedziała. Absolut jako matka stwórca, która nas zrodziła, a nie stworzyła. Dobrze, więc dla mnie będzie to na pewno energia żeńska, nie męska. No i takie ciekawe rzeczy. Piramida świadomości, także te algorytmy bazowe, widzicie tutaj ładnie to jest zrobione. Przemyślana bardzo książka.
Takie różne kolorowe, na niebiesko rzeczy ważne myśli, myślę. Tu jeszcze jest fajny taki cytat. Neurografika to narzędzie, które pomoże każdemu znaleźć odpowiedź na jedno z głównych pytań w naszym życiu. Sam je sobie kiedyś zadawałem. Jak odnaleźć tą upragnioną i całkowitą wolność, której człowiek tak bardzo potrzebuje? Co zrobić, żeby poczuć się naprawdę wolnym? Jak tworzyć i jednocześnie pozostawać normalnym człowiekiem? Współpracować ze społeczeństwem, wychowywać dzieci, kochać żonę, kreować warunki do życia i komunikacji. Wszystkie moje jak spotkały się w tej metodzie. O, i tutaj do tego jest taki rysunek. No takie dosyć ciemne kolory. No cecha charakterystyczna flamaster czy marker, biała kartka. Nie, nie jakieś różne kolorowe kartki. Także jeżeli ktoś z Was się zainteresował taką neurografiką, może sobie tą książkę sprawdzić. Koszt książki to jest dziewięćdziesiąt prawie złotych, osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Można ją zamówić na stronie właśnie Inesy Kim. Jeżeli wejdziecie na jej stronę internetową, ona jest również instruktorem neurografiki, ta książka tam jest. Ja jeszcze znalazłam link, jestem na grupie neurograficznej jakiejś na Facebooku i tam również był link, więc wszyscy, którzy są przedstawicielami tej, tak podejrzewam wszyscy, bo, bo byłam u dwóch i akurat każdy miał link do sprzedaży. Osoby, które są instruktorami tej metody, na swoich stronach mają linki do sprzedania, sprzedażowe, więc prawdopodobnie też w Empiku ma być ta książka. Możecie zajrzeć do Empika i, i wpisać Paweł Piskariew, neurografika, algorytm znoszenia ograniczeń. Także polecam coś nowego, jeżeli ktoś lubi takie tematy plastyczne, artystyczne. Ja akurat się tym interesuję. Na pewno mi się ta książka przyda i ta metoda, i tą metodą na pewno będę pracowała. Nie tylko sama dla siebie, ale również z ludźmi. W tym temacie się szkolę i, i bardzo chętnie z tej metody będę korzystać. Właściwie już korzystam w tej chwili, przerabiam sama siebie. Co to znaczy przerabiam? Nie zmieniam, tylko przerabiam, czyli zaglądam do środka, co tam u mnie w trawie piszczy. Dzięki tym rysunkom dowiaduję się więcej o sobie. Dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.